Wyszedł mocny numer. Mocny numer wyszedł. Nie wiem, czy kojarzycie taką postać jak Young Maga. <laughs> Nowy numer, dzień temu. Kurwa, nie wiem jak wy, ale ja chcę to sprawdzić, kurwa, nie? Young Maga, nowy numer. Jeszcze jest BBARTE7 na ficie. Tego zawodnika możecie kojarzyć z randek, jego randek, które oglądaliśmy jakiś czas temu. Utwór jest zrobiony pod tematyki imprezy i wejście w dorosłe życie, jeżeli można tak to ująć. Także Young Maga wchodzi w dorosłe życie, kurwa, na pełnej kurwie. I tak to wygląda, nie? Także lecimy z tym bangerem, no bez zbędnego, let's fucking go. Kurwa, głośno mam strasznie. Czekaj, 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 bo ja mam na full kurwa audio, nie? Ja pierdola, dobra. Lady White.
Jak widać niedostępna, teraz wiem, że jest na imprezie. Wiem, czego jestem pewien, jak pójdę z ziomkiem do ciebie. Powiem
O kurwa, ale wjazd, nie, dobra, tego to się nie spodziewałem. Niedostępna, bo na imprezie jest. No ta, no pewnie tam Young Maga już ją tam kurwa obraca, nie? A jakiś tam jej ziomek kurwa, który potencjalnie się chce do niej dostać, to nie ma dostępu, kurwa.
to jedno słowo specjalnie dla mnie, ma na sobie spodnie w kratkę. To turystyka dla niej, to tylko przyjemności.
No ale to kurwa, no jak Maga to jest gentleman, nie? No, kurwa, normalnie jakiś tam raper czy nie raper, czy co, czego szuka kurwa, czego szukają chłopaki w jego wieku, no jakąś taką alternatywkę albo jakąś pojebaną kurwa typiarę z jakimś po prostu stylu, a no tak kurwa gentleman, nie? No ona ma spodnie w kratkę, nie? No i zajebiście, nie? No jak Maga kurwa nie potrzebuje dużo do szczęścia, nie? No i kurwa trzeba, że tak powiem, doceniać proste rzeczy w życiu. Jak najbardziej tutaj szanuję ten generalnie pogląd, nie? Na kurwa sprawę, nie? No czuję, że to dla niego ubrała specjalnie spodnie w kratkę i jest zajebiście, nie? A nie, tam będzie nawijał, że on szuka jakiejś crazy bitch czy coś, kurwa. On nie potrzebuje, on jest prosty chłopak, wie czego chce w życiu i za to shoutout, nie? No. Maga wygląda na takiego prostego chłopaka, co jakoś dużo nie wymaga. No i bardzo dobrze, tak, no trzeba doceniać, kurde, proste takie, ale nie prostackie rzeczy, tak, no a jak Maga, no wygląda na konesera właśnie takich właśnie vibe'ów, także shoutout dla niego.
To tylko przyjemności. Teraz zasiadam i zamawiam Lady White. O Maga, powiedz mi, jak ty idziesz do celu. Wiem, że wyjdziesz ze mną, nawet nie dam ani centa. Jeśli jej koleżanki wyjdą, to zaprowadzę, nie powtórzę tego, co zrobiły inne. Zrozum, mała,
Okej, dobra, trochę się pogubiłem w tym storytellingu, ale okej, dawaj jeszcze raz. <laughs>
nie dam ani centa. Jeśli jej
Nie da ani centa, no on się kurwa nie da ruchać na hajs, nie? No nie da ani centa, nie? No tu Young Maga wie, kurde, na co wydaje pieniądze, no to wiadomo, nie?
Jeśli jej koleżanki wyjdą, to zaprowadzę, nie powtórzę tego, co zrobiły inne.
Jej koleżanki wyjdą, to zaprowadzę. Aha, to jak kurde koleżanki sobie pójdą, to on odprowadzi jego koleżankę. Nie będzie taki jak te koleżanki, co poszły i zostawiły, kurde, nie wiem, jego wybrankę czy coś, nie? No ale to dobrze, no to kurde, odprowadzić koleżankę to jest bardzo miłe, kurwa, także
Zrozum mała, nie zabraknie ci nic. Przy mnie powiedz mi, co masz w planach. Słyszała, że Young Multi powiedział, Young Magi osada. Powiem tak.
Co? Co jak Multi, kurwa, a nie, no, jak Multi powiedział o Young Madze, ja pierdzielę, nie? Ale tak już tam pomijając tego Young Multi, no jak Maga powiedział, że Skarpie zrobisz wszystko, co tam będziesz chciała, nie? Także no to jest jednak to, co powie prawdziwy mężczyzna, po prostu zapewnić byt kobiecie, tak? Także to jakby skupmy się na dobrych cechach jak Magi, a nie jakimś pierdoleniu jak Multiego, nie? Także wiecie... <laughs> Nie wiem, co powiedział, kurwa, coś takiego nawinął.
Słyszała, że Young Multi powiedział, Young Magi osada. Powiem
Jak Magi osada, kurwa, że jak Maga ma jakąś osadę, jak Multi powiedział, nie wiem co powiedział, czy o osadach może, nie wiem, nie wiem, czy jak Maga mieszka w Kielcach na sadach? Chyba nie, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, że odtwarza chyba, nie mam pojęcia. No, ale no mówię, no mniejsza o to w sumie, nie, co tam, kurde. <laughs>
tak szczerze, jestem raperem z Wrocławia i teraz
A z Wrocławia jest, no to na pewno nie w Kielcach na sadach, dobra, to możemy wyeliminować.
z Wrocławia i teraz zamawiam dla ciebie dookoła świata Berlin i Malta.
Lady White, moja
Ty, jaki w ogóle <laughs> beat switch, co się tu kurwa dzieje? Tu jakiś taki beat switch w ogóle z szafy, no fucking wait. Dobra, dawaj to jeszcze raz.
Ciebie dookoła świata Berlin i Malta.
Lady White, moje wszystkie suki białe są.
Okej.
Lady White, palę Winston, pije bourbon. Mój braciak Maga rozpierdala wam wszystkim umysły.
O kurwa, jaki beat switch. To jest kurwa najlepszy beat switch w polskim rapie. Napierdalasz te dwa różne bity, crossfade'a napierdalasz i chuj, nie? Ci wszyscy kurwa producenci jebani myśleli, że jakiś system kurwa rozgryźli aranżacyjny, że tam jakoś kurde robią przejścia niesamowite. No mamy na przykład utwór AG Lolka z Fałkiem, nie wiem po co żyje, tam kurde wykmili se jakiś nie wiadomo beat switch kurwa i myślą, że są kurwa kozakami, nie? A to normalnie jak Maga z Barte, tu dwa różne bity walnęli z jakiegoś crossfade'a i jest kurde beat switch, kurde najwyższej klasy, tak? I Lolek, kurde, Zagie to tam się mogą uczyć, kurde, beat switchy i to jest mój statement, kurde.
Sprawdźcie to jeszcze raz, to arcydzieło.
I teraz zamawiam dla ciebie dookoła świata Berlin i Malta.
Lady White, moje wszystkie suki białe są. Lady White, palę Winston, piję bourbon. Mój braciek Maga rozpierdala wam wszystkim umysły.
<laughs> Bracia jak Maga rozpierdala wam wszystkim umysły, nie? No, Maga kurwa jednak no, potrafi trafić do głowy, nie? Dziewczyno jak wino, nie? Kurde, uderzasz do głowy, mimo że jak Maga dziewczyną nie jest, no ale uderza do głowy również. Ale no, widzimy tutaj zmianę stylu, tak? Widzimy taką diametralną zmianę stylu, zmianę bitu. Tutaj mieliśmy takiego Young Maga gentlemana, a teraz wchodzi Barte normalnie z pistoletem, taki bandyta, kurwa, w kominiarce i gada... Nie, w kominiarce to nie jest, no już bez przesady. I mówi o rozpierdalaniu umysłów, tak? Także mocny switch w chuj.
Winston pije bourbon, mój braciek Maga rozpierdala wam wszystkim umysły. Docieramy do większych środowisk, bo wszyscy wyszli. Całe życie
<laughs> Docieramy do większych środowisk, bo wszyscy wyszli. <laughs> O kurwa, mocny wers. No i dobrze, nie? No to jakby grunt, żeby powiększać swoją strefę wpływu, nie? A co się dzieje w tej strefie wpływu, no to już nieważne, jakby nieważne co gadają, nieważne co robią, ważne, żeby ta strefa wpływu była większa. No. To jest dobra koncepcja. <laughs> Kurde mać, dobra, dawaj dalej.
do większych środowisk, bo wszyscy wyszli. Całe życie byłem showman, tylko inni byli ślepi.
Wszyscy wyszli.
Osły gadają, że mam zobowiązania do dzieci.
No co ty mówisz, kurde? Mocny, kurwa, statement osłów, nie?
Mam zobowiązania do dzieci. Portfel pęka w szwach, będę pękał ja.
<laughs>
Przeleję się kubeczek, będę w grobie spał.
O kurwa.
Portfel pęka
Lepiej, żeby tak nie było, kurwa. Pray for bbarte7.
w grobie spał. Portfel pęka w szwach, będę pękał ja.
<laughs>
Przeleję się kubeczek, będę w grobie spał.
You die. Z jakichś sosów, kurwa, stawka jeszcze. Mocny edit Shatiego, kurwa, shoutout.
Przeleję się kubeczek, będę w grobie spał.
Teraz zasiadam i zamawiam Lady White. O maga, powiedz mi, jak ty idziesz do celu. Wiem, że
Kurwa, kolejny beat switch, no nie, no to jest aranżacyjny, to jest topka światowa, widzowie. Nie wiem, co o tym sądzicie, dla mnie to jest topka światowa.
celu. Wiem, że wyjdziesz ze mną, nawet nie dam ani centa. Jeśli jej koleżanki wyjdą, to zaprowadzę, nie powtórzę tego, co zrobiły inne.
Kurde, mocne, mocne gówno. Mocne gówno. A Hard SF, nie? No nic, no kurde. Mocne, mocne. Mega mocny numer. Crazy shit, you know. Nie? Zobaczmy, jak tam widzowie w komentarzach sądzą, nie? Powiem tak szczerze, jestem raperem z Wrocławia. Mocny statement. Do 1-0, <laughs> do 1-0 zajebiste.
Malta.
Lady White, moje wszystkie suki.
<laughs> No lyrics, kurwa, tutaj dopierdolił, nie? Tutaj Young Maga zajebiste, a później ten. Do 1-0 zajebiste. No tutaj niestety no lyrics, kurwa, skasowali bbarte7. Nie, no ja tam nie jestem takim hejterem, nie? No ale bądź co bądź Maga rozjebał, nie? To tak akurat trzeba powiedzieć. <laughs> 1-0 ten switch. <laughs> Maga może jakiś mita z fanami na rynku we Wrocławiu. No to jest dobry pomysł, nie? Z każdą nutą coraz lepszy, Maga wielki szacunek, nie? No widać, że fani Magi bardzo go lubią, że on ma bardzo duży fanbase za sobą, tak? No jak jest się, kurwa, dobrym człowiekiem, to przyciąga się dobrych ludzi, no tak po prostu jest, nie? On nawet Kizo DM pisał, że w ogóle chce feat i ile kosztuje feat, i ile on kosztuje, tak? Także no niedługo będzie nawet, kurde, z Kizo może jakiś numer Young Magi, także czekamy, no i życzymy sukcesów, tak? Shoutout dla Young Magi, nie? Czy skłamał? No oczywiście, że nie skłamał, nie? To czysta prawda, kurwa, no. Także wiecie, jak jest, no. Kizo feat Maga, no. Maga feat Kizo, jak Kizo feat Maga, to Maga feat Kizo, kurde, to będzie gospodarzem tutaj ten. <laughs> Maga to będzie gospodarzem, stary.